3, 2, 0, z tej strony Franek, a dzisiaj jest ze mną mój kamerzysta Mikołaj.
Cześć!
Będziemy grać w Poprzeczka Challenge.
Nie jestem jego kamerzystą.
Wiem, on nie jest kamerzystą i będziemy mieć też odcinek z innymi chłopakami.
Tak, będzie jeszcze inny kolega.
Z wycieczki, ale nie powiem skąd.
Tak?
Będą dwóch. Będzie dwóch. Będzie...
Podpowiem, na jaką literę mogę?
To.
Jeden będzie na K, a jeden jest z innego kraju, z Francji, na B.
No właśnie, ale mówi po polsku.
Cześć!
Już wam mogę spoilerować, że to będzie park dinozaurów.
Cześć! Cześć! Dzień dobry,
Tak.
Ale nie powiemy gdzie.
witam!
I w autobusie będziemy grali w Brawl Stars.
Witam! Dzień dobry!
I to nagramy pewnie.
A
Chętnie.
Tak. Ale najpierw muszę dodać Franka do znajomych.
No właśnie, bo nie da.
Kolegę na K też i kolegę z Francji na B też.
Na by.
Bo jeszcze ich nie mam.
Mogę już powiedzieć, jak się nazywają Kuba i Brian.
Kuba i Brian.
No.
Brian to ten z Francji, a Kuba to nasz kolega z Polski.
Z Francji. No, ten nasz kolega. Więc będziemy dzisiaj grać poprzeczka challenge.
Ała, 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 ała. Ała.
Tak.
A zobaczą widzowie też mnie?
No, a to jest mój brat Tomek.
Cześć! Dzień dobry, witam.
Tomek ma swój taniec zwycięstwa. No więc zaczniemy za chwilę naszą poprzeczka challenge.
Tak. A polega to na tym, że będziemy strzelać
No.
z kreski cienia w poprzeczkę, która jest tutaj.
Tu, właśnie tu. Tu.
Jeszcze idziemy po piłkę.
Da się tutaj przewieszać, widzowie.
No, Miki Poła, pokaż swoją sztuczkę magika.
I
A ja też?
Powieszenie się. Woohoo!
Czekaj. Ja tu,
No, brawo. No i za chwilę zaczynamy. Oto tą piłką.
ja umiem się wspinać po tej słupie.
Z flakiem, ale... I też nagramy kiedyś inne challenge, ale na razie nie... Na razie...
gry.
No, gry. I gry.
On ma ogólnie trzy gry.
No, mam 3 gry.
Tylko jedną grę, którą ja mam.
No właśnie.
Czyli Brawl Stars.
No. I będziemy grać w to w autobusie, więc może nagram z tego odcinek.
Ja mam jeszcze wiele, wiele innych.
Zobaczymy, czy będzie mi się chciało. No dobra, dla widzów nagram. Nagram dla widzów.
No to zaczynamy.
Komentarze!
Bramka, czy poczekaj, stój, stój. Stójcie. Widzowie, zostawcie
No nie. Ja.
10 łapek w górę, żeby był kolejny odcinek z Bramka Challenge.
Poprzeczka.
Poprzeczka.
20.
20.
20, tak. Będzie progiem daleko, a teraz
20, a jeśli wbijecie 40, będzie okienko challenge.
okienko challenge jest straszne.
Ale jak będzie 40, czego nie dobiją.
Jeszcze może na koniec odcinka nagramy mecz, albo jak się bawimy na placu zabaw,
No, na nowym placu
który jest tam.
tak? Może jeszcze zadzwonię po dwie koleżanki. Może.
A zrobicie jakiś komentarz, chłopaki?
Po Paulinę ma tam. A Miki, jaki chcesz komentarz do serduszkowania?
A ja?
Komentarz może będzie...
Piłka nożna?
Nie, crossball challenge.
Dobrze.
A ja?
Crossball znaczy poprzeczka.
No, a ty jaki chcesz komentarz?
Ja chcę komentarz poprzeczka.
A ja poproszę komentarz piłka nożna
Poprzeczka.
poprzeczka challenge.
No i jak zostawicie takie komentarze, przypniemy oczywiście serduszko, a ja będę się częściej pojawiał na odcinku.
Tak. No właśnie. I jeszcze jak będziecie więcej łapek, tym więcej razy będzie Mikołaj.
Tak.
No i jeszcze koledzy może też dojdą.
Może, a ja nie wiem, czy będę miał zawsze czas.
No, więc czasami ja będę sam nagrywać. Czasami mogę zaspoilerować, na pewno będziemy nagrywać z Fortnite'a
Czasami z Tomkiem, czasami ze mną.
A chcecie nagrać
kiedyś.
Tak, kiedyś na pewno.
swojego brata, jak się powiesza?
No, a to oto mój brat, który ma 5 lat. I patrzcie, jaki on jest silny. Tak się powiesił.
Ej, no to Tomek, kto dłużej się utrzyma?
Dobra. Tomek,
Kto dłużej się utrzyma?
Nie, ja nie umiem tak często wchodzić.
dobra. Bez względnego gadania zaczynamy
Grę.
grę.
Odsuńcie, bo uwaga, możecie dostać w głowę.
Poczekaj.
Kamerka też może dostać.
Przybliżam.
Tak w sumie to telefon.
No, 3, 4.
Oddal.
No, 3.
Będzie widać bramkę.
Poczekaj, o, poczekaj. Ja to będę... Ja takie przybliżone. Poczekaj, Tomek, idź. Nie, jeszcze ci... Poczekaj. Widać.
Bramkę i piłkę?
Są jeszcze koleżanki, które są słabą grę.
Poczekaj. Trochę jeszcze. No, 3.
Wiem, że tam Paulina mieszka.
Tak. No, 3. Odsuń się, Tomek.
Ale jaka Paulina?
Paulina Bechen. Tak. No, Tomek, odsuń się.
Byłem nawet u niej tu na balkonie.
Odsuń się. Odsuń się, Tomek. Odsuń się. No to.
I mamy po dwie próby.
Tak. I 3. Tak.
Nie trafi 10.
3, 2, 1. Nie trafił. No. Tam oto jest piłeczka. O Jezu. Piłko. Tak, to się nie liczyło, nawet tego nie nagrałem. Może nie udało. No to teraz druga próba. Wiem, że to jest trudne. Każdy to wie i dlatego będzie więcej lajków. No. Nie udało się. Za wysoko. Teraz będzie moja tura.
1.
No to teraz moja tura. I będę teraz kopać. Trafiłem!
Było!
Było!
Gratulacje!
Dobra, druga próba.
Druga próba. Haha. Też mam telefon przy sobie. Taki.
Potem zrobimy jakiś konkurs, żeby coś wygrać.
Teraz że nic nie masz. Dobra, 3, 2, 1. Ale blisko!
Widzowie, Tomkowi dajemy bliżej, bo on jest młodszy.
On tam nie powinien dokopać.
No, no właśnie.
Daj kamerkę. Tak w sumie to telefon.
No i Mikołaj będzie.
Czekaj, Tomek!
Stój! Jeszcze!
Jeszcze nie! Ej, jeszcze bliżej, przecież on tam je dokopał.
Tomek ma bliżej! O, trochę! Więc stój! Więc teraz on. 3, 2, 1, start!
Dawaj, kop!
Nie udało mu się.
Nie udało się.
Ej, widzowie, a mu słupek czelange, bo on nie dokopie.
Druga próba. No, w sumie możemy zrobić.
No to mu robimy słupek.
Słupek. No to musisz trafić w słupek.
Tomek, jedna szansa jest stracona.
Musisz tutaj trafić. W to. Bo ty jest...
To robimy słupek czelange.
Czekać.
I 3, 2, dawaj.
Strzelaj! 3, 2, 1. Jest!
Trafił.
Brawo! Czyli przegrywam.
Trafił. No, Miki ma ostatnie miejsce. Teraz on.
Masz.
Mogę?
Więc nie.
Mogę wchodzić?
Nie, bo Miki strzela. No. No dawaj. Za wysoko.
A liczyłoby się tak?
Nie. Tu się nie liczy akurat.
Czemu ja mam tak dużo siły?
No, nie wiem, ale film już trwa ponad granicę, ale dzisiaj będzie dłuższy odcinek. A z wycieczki będzie o wiele dłuższy. To będzie jakiś live.
No to będzie godzinny live.
Live. Live. No, zrobimy live'a. Będziemy nagrywać na żywo.
Dwugodzinny.